Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont4you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i w kolejnym odcinku z cyklu Remont starego mieszkania w bloku. Dzisiaj, moi drodzy, mam akcję demontażu starych grzejników, które wyglądają w sposób następujący. Znajomy widok, kto mieszka w logach, no to wie, jakie to są grzejniki. Czekam na kolegę, który pomoże mi to zrobić i akurat ma jakąś kosmiczną technologię. Później zobaczycie, co to jest za technologia, która pozwala zdjąć takie grzejniki, nie spuszczając wody z pionu. Grzejniki są oczywiście w trzech pomieszczeniach. Kuchnia, salon i mały pokój. Tak to, moi drodzy, wygląda. I tutaj ostatni grzejniczek. To wszystko, moi drodzy, dzisiaj będziemy przerabiać. I jest jeszcze jeden grzejnik, nazwijmy to tak, można w cudzysłowie, grzejnik w łazience. Tylko że to są takie dwie rurki wspawane. Zobaczcie, moi drodzy, jak to wygląda. No wygląda okropnie. Za bardzo nie mam pomysłu, co z tym zrobić, bo myślałem, żeby tu może te gałązki poprzerabiać i zrobić jakiś tutaj drabinkowy i tak dalej, i tak dalej, ale powiem szczerze, że chyba najwygodniejszym rozwiązaniem dla mnie będzie po prostu zabudowanie tego taką zabudową typu cover, wstawienie jakichś kratek na dole, u góry, żeby to gdzieś tam to ciepło oddawało tutaj do tej łazienki i tyle w sumie, tak więc no nie będę chyba tego ruszał, bo to za dużo zachodu. Dobra, czekam na kolegę, zaraz przyjeżdża i bierzemy się za robotę. Widoczne.
A mi się ręce trzęsą.
To trzeba było nie pić dzisiaj.
Ja się mordo.
No, to będzie ładnie dolegało, nie?
Mhm.
Starczy ci przewodu? Ty, płytki byś mi potłukł. No i dobra, słuchajcie, tak wygląda ta diabelska maszyna, o której mówiłem Wam wcześniej. Zresztą chyba, o ile sobie dobrze przypominam, już jeden film z tym samym kolegą był u mnie na kanale dawno, dawno temu. Zamrażarka do rur, tutaj mamy przewody, które są zakończone takimi kopytkami, czy tam jakimiś, no nie wiem, uchwytami. I za chwilę zobaczycie, jak to wszystko ładnie się zamraża. Woda w rurce będzie zamarznięta i wtedy będziemy mogli tutaj bez spuszczania wody z pionu wymienić sobie te zawory i ten półśrubunek No też na zawór taki powrotny. Za chwilę wracam. Po 40 minutach sprawa prezentuje się następująco. Wszystko ładnie tutaj oszronione, tak jak widzicie. Tak więc za chwilę będziemy to powoli rozkręcać i wymieniać.
Proszę Państwa, pan Krzysztof niczym Pudzianowski Mariusz. Krzychu to ma krzepę w łapie.
No ale zobacz, ile szmatek fajnych, ciekawych.
No. Słuchaj, dobra, weź ten sobie ten, ja ci już go wyniosę.
A co teraz robisz, panie kierowniku?
No teraz proszę ciebie ten, śrubunek. Ten nie śrubunek, tylko zawór odkręcamy, stary.
No, żeby widzowie wiedzieli, jak to po kolei zrobić, nie? Bo to jest program edukacyjny.
Mhm. Według Adam Słodowy.
Ty, a ty używasz w ogóle takiej radełkownicy do gwintów, do skrobania?
No ale to czy ja wiem, czy... Można też, no ale tutaj to tak jak miałbyś, zrobiłbyś nowy gwint.
Aha, no tak, ale wiesz, o co mi chodzi, że po prostu zamiast brzeszczotu, żeby tam ogradować, nie?
Wiem, wiem. Tak. Krzychu by to zrobił 3 razy szybciej. Więcej krzepy ma w łapie.
Prawa ręka wytrenowana, jak to się mówi, nie?
Główka stuningowana. O.
Ale pięknie, ja
Ja pierdzielę.
Ty, a jak masz lewy gwint, to podbijasz w lewo czy w prawo?
Nie wiem, ja nigdy nie wiem. No w końcu kucharz małej gastronomii jestem.
No tak.
Krzychu mówi, pasty nie żałuj. Pakiet premium.
Wiesz, no co masz żałować, jak po znajomości z Afriko robisz, nie?
Jeszcze dopłacę do interesu.
To, że na filmie jesteś. <laughs>
Robota w poniedziałek to ręce się trzęsą.
No właśnie tak to z tymi poniedziałkami jest. Powiem ci, że gdyby nie stabilizacja obrazu w GoPro, to widzowie by nie oglądali <laughs> takich nagrań. Ty, piękny, to dołu to dajesz? Nie.
No tak, no bo później jak ten, to sobie dokręcisz, wiesz.
A, obrócę sobie.
Mhm.
No tak.
No i wtedy robisz tylko pyk.
Wiem, wiem. No tak, i wiesz co, mi się wydaje, że faktycznie chyba ja tutaj zrobię tą przedściankę. Nie będę tego wkupił.
Ja bym to wkuł.
Naprawdę? 3 cm by ci zależało?
No kurwa. 3 centymetry, wiesz, jak zadowala kobietę?
<laughs> Ale tu mówisz o grubości portfela.
Tak. <laughs> Ale zawsze można stówy rozmienić po dychu. Dobra, schowamy tutaj rączkę. Z tego względu. O, tam się otwiera elegancko. Chociaż w sumie na tą stronę.
No, nie wejdzie, chyba że ją obetniemy flexem.
No, to później tam. Ale moje motto życiowe i Krzysztofa jest: ja tu mieszkać nie będę.
<laughs>
Może zobaczyć, zobacz, jak się zamroziło do minus 20 prawie.
Minus 20 jest?
No.
O panie, ale tu wiesz, ładnie dolega, to się od razu szybciej mrozi, nie?
No.
Kurczę, co ja robię?
No właśnie, dobra. Poczekaj, to wylejemy. No zaraz dełkownicę to jeszcze można tak kluczem przejechać.
No.
Wszystkie narzędzia fajne, ale znowu z drugiej strony nosić.
Wiesz, no jakbyś miał to nosić, wiesz, i czwarte piętro ci się trafi, to faktycznie, wiesz.
No aś. O człowieku. Prawa ręka mocniejsza.
Ty, to ty powiem ci, że ty ręcznie normalnie gwinty robisz. Ja pierdzielę, ty masz pary w tej prawej ręce.
No. Ja mam na Remsta nazwisko. A z pańskiego Rotenberga. O, jaki ładny gwint.
Ja bym tego lepiej nie zrobił.
Krzysztof, ty masz ludzi od tego. Bo kiedyś to na minie wszystko skręcali.
Jak na minie?
Na minie.
No smarowali, tak?
Smarowali taki. Przykładowo, tak jak tu zamiast pasty.
Aha.
Patrz tu.
Przejeżdżał pędzelkiem z minią, nie?
Tak. No i taką minię rozkręcić, szczególnie na gazie. W instalacjach gazowych to trzeba talerz bigosu.
Tego ci zostawię do góry, to w razie czego będziesz miał na dokrętkę do ściany.
A tak?
No. No zobacz. No i tu ci wchodzi kolanko.
O kurczę, nie wejdzie mi.
Wejdź.
No ale to faktycznie muszę się wkuwać.
No. To ile tu się wkujesz? O.
No i słuchajcie, jaki to jest plan, jeżeli chodzi o tą kuchnię. Po pierwsze, grzejnik musi być przesunięty mniej więcej gdzieś na środek okna. Taki jest plan. W pierwszej chwili po prostu myślałem tutaj, żeby to powkuwać, ale powiem Wam szczerze, że chyba zrobię sobie przedściankę i to będzie najlepsze rozwiązanie. I puszczę rurki po prostu natynkowo, to tam 3 czy 4 cm to mnie nie zbawi. I teraz tak, takie rozwiązanie dlatego, bo tutaj później będę miał już pole manewru, żeby sobie robić dalej instalację, nie muszę tego robić od razu. I zawory będą odkręcone i będzie to wszystko schowane albo w szafce, albo zrobię tutaj taką zabudowę typu cover. Normalnie powinno to wyglądać w ten sposób. Tak jak tutaj. Mamy to wszystko ładnie wymienione, czyli mogę sobie tutaj dalej wstawiać już grzejnik. I teraz tak. Jeżeli chodzi o grzejniki starego typu, właśnie te żeliwne, one mają rozstaw pomiędzy gałązkami 50 cm. Teraz nowy standard to 55 cm. No i w sumie mamy dwa wyjścia. Albo kombinować tutaj z kolankami i coś przerabiać, albo generalnie, jeżeli w waszej okolicy jest sieć hurtowni BIMS Plus, to w BIMSie można kupić grzejniki modernizacyjne, które właśnie mają rozstaw 50 cm. Czyli to jest tak naprawdę plug and play.
Gastro też.
W Castoramie też? O, widzisz, no to nie wiedziałem. Tak więc tutaj pan inżynier od zamrażania mówi, że w Castoramie też, tak więc też możecie sobie zajrzeć.
Kucharz małej gastronomii.
<laughs>
To przed chwilą włączone.
Przed chwilą włączone, ostatni grzejnik i kończymy tą zabawę. Ostatnie podejście pod grzejnik już zrobione. Tak to, moi drodzy, wygląda. No tutaj bez żadnych tam fajerwerków. Jedyna rzecz, która doszła, no to na wszystkich zaworach zakręciłem sobie takie koreczki po to, no żeby było bezpiecznie, tak? No bo zawór zaworem, gdzieś tam w razie jakby coś tam puściło, no to jest jakieś dodatkowe zabezpieczenie. Co ja muszę zrobić, moi drodzy, w następnej kolejności? Muszę ogarnąć sobie jakiegoś pana z administracji, który zdejmie bądź też przełoży te mierniki ciepła. Nie wiem też, jak to się odbywa. Prawdopodobnie będę musiał od razu zakupić nowe grzejniki.
I tyle, tak więc no to na dniach pewnie będę załatwiał i prawdopodobnie interesuje Was cena za taką usługę, bo często w komentarzach piszecie pytania właśnie, ile, co tam kosztuje i też jakby no, piszecie takie prośby, żebym poruszał kwestie cenowe. Co będę mógł, moi drodzy, oczywiście będę poruszał. Tutaj rozmawiałem z moim kolegą, normalnie taka usługa kosztuje około 300-350 zł od grzejnika. I to też no, zależy, może nawet być i droższa, no bo jeżeli tam jest więcej przeróbek, jakieś tam gwintowania, przedłużania i tak dalej, i tak dalej, no to oczywiście cena do góry. Czas operacyjny, jaki tutaj nam zajął na zdjęcie tych grzejników, na przygotowanie, podejść pod nowe grzejniki, około 4-5 godzin. Z tym, że większość czasu no to było czekanie po prostu, aż ta zamrażarka zamrozi nam gałązki, bo samo zdjęcie grzejnika, podwinięcie, założenie tych zaworków, no to już tam chwila, moment, 5 minut i temat załatwiony. I tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, no to zapraszam oczywiście do komentowania tego filmu w opisie pod tym filmem, albo tutaj gdzieś w rogu wyskoczy Wam playlista z tego mieszkania. Jeżeli ktoś jest nowy na kanale, no to zachęcam do nadrobienia zaległości. No i na koniec oczywiście, jeżeli film się podobał, no to zachęcam do pozostawienia łapki w górę, jakiegoś tam komentarza czy subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Żegnam się, do zobaczyska. A, no i sklep jeszcze, bo mam sklep. Jeżeli chcecie kupić jakieś narzędzia do glazury, też link do sklepu macie w opisie. Na razie.